Cześć kochani, lecimy dzisiaj z szóstym przykładem bilansu jonowo-elektronowego. Przykład, który dzisiaj dla Was wybrałam, wygląda następująco. I pierwsze co robimy, zaczynamy od zaznaczenia stopnia utlenienia wszystkich pierwiastków. Pamiętaj, że wodór w związkach chemicznych zazwyczaj występuje na plus pierwszym stopniu utlenienia, tleny standardowo na minus drugim, nie mamy tutaj H2O2, żeby było inaczej, więc wszędzie odruchowo możemy już wstawić stopień utlenienia minus 2. Lecimy teraz z pozostałymi pierwiastkami. Żeby wyliczyć w HClO3 stopień utlenienia chloru, pamiętaj, że tleny wnoszą każdy z nich ładunek minus 2, czyli ta cząsteczka jest w sumie na minus 2 razy 3, czyli na 6 minusach, na ładunku 6 minus, więc wodór i chlor muszą się podzielić 6 plusami. Jako że wodór zjadł nam 1 plus, na chlor zostanie nam już tylko piąty stopień utlenienia. W ClO2 znowu podobna sytuacja, dwa tleny wprowadzają dwa minusy, więc ten związek jest na 4 minusach, więc w chlor, żeby wyrównać związek do zera, musi mieć stopień utlenienia plus czwarty. I w HClO4 znowu zaczynamy od tego, że ostatni element wnosi nam minusy do tego związku, czyli minus 2 razy 4 tleny, jesteśmy na minus 8. I teraz wodór i chlor muszą podzielić się 8 plusami. Wodór zjadł nam 1 plus, więc na chlor zostało już ich tylko 7. Przechodzimy do rozpisania reakcji utleniania i redukcji. Zacznijmy może od przemiany anionu ClO3 na minusie, czyli chloru z plus piątego stopnia utlenienia, na chlor w jonie ClO4 na minusie na plus szósty stopień utlenienia. A zatem ClO3 na minusie, zostawiam trochę miejsca, za strzałką zmienił się na jon ClO4 również na minusie. Następnie wpisujemy elektrony, które zostały wymienione pomiędzy tymi chlorami, czyli patrzę teraz na sam stopień utlenienia chloru jako chloru. Z plus 5 do plus 7 mamy dwa oczka, czyli te chlory wymieniły między sobą dwa elektrony i elektrony zawsze wpisujemy po tej stronie reakcji, gdzie stopień utlenienia pierwiastka był wyższy. Zwróć uwagę, że jest to reakcja utlenienia, czyli zwiększania stopnia utlenienia. Elektrony powstają w tej reakcji, są produktem, a zatem wszystko się zgadza. Przechodzimy do kolejnego etapu, czyli liczymy teraz ładunki całych zapisów chemicznych przed strzałką i za strzałką. Przed strzałką mamy tylko jeden jon, który wnosi nam jeden minus, bo ma ładunek minusowy. Za strzałką mamy minus 1 z tego anionu i dwa elektrony wnoszą dwa minusy, czyli przed strzałką mamy ładunek minus 1, a za strzałką mamy minus 3. Co możemy zrobić? Żeby z minus 1 zjechać w dół do minus 3, moglibyśmy wprowadzić 3 OH minusy.
Ale możemy również rozważyć drugą wersję. Żeby z ładunku minus 3 wjechać do minus 1, taki jak jest przed strzałką, możemy wprowadzić 2H plusy, nie 3 OH minusy, tylko 2 OH minusy. Bo to są dwa oczka między minus 1 a minus 3. I teraz co wybierzemy? Możemy posiłkować się równaniem reakcji, że za strzałką mamy H plusy, a przed strzałką OH minusa na tak zwane oko nie widać, więc wstępnie spróbujemy zrobić tak, że wpiszemy 2H plusy za strzałką. W tym momencie reakcja jest zbilansowana pod kątem ładunków, to znaczy przed strzałką i za strzałką doprowadziliśmy sytuację do ładunku minus 1. Następny krok, który robimy, ja zamazuję, żeby było lepiej teraz widać. Kolejny krok, który robimy, musimy sprawdzić, czy trzeba uzupełnić ilości wodorów i tlenów przed strzałką i za strzałką. Przed strzałką w ogóle nie mamy wodorów, więc na pewno trzeba będzie je uzupełnić. Wpisujemy je zawsze cząsteczką wody i liczymy teraz, ile tych H2O musimy wpisać. Żeby mieć dwa wodory, jedno H2O wystarczy. Sprawdźmy jeszcze tleny. Przed strzałką mamy tu 3 tleny i tu 1 razem 4 tleny i za strzałką również mamy 4 tleny, co oznacza, że reakcja ta sama w sobie, bez zestawienia z tą drugą, jest uzupełniona pod kątem i ładunków, i ilości pierwiastków, czyli jest ten bilans zrobiony póki co prawidłowo. Idziemy teraz do drugiej reakcji. Redukować będzie się również ten sam jon, co oznacza, że jest to reakcja dysproporcjonowania dysmutacji, czyli jedna substancja jest jednocześnie utleniaczem i reduktorem i jednocześnie ta sama substancja, ten sam jon będzie ulegał reakcji utleniania i redukcji. W drugim przypadku z tego jonu powstał cały tlenek ClO2. Pamiętaj, że w bilansach jonowych tlenki zawsze przepisujemy jako całość. Sprawdzamy teraz wymienione elektrony. Z plus 5 chlor zjechał na plus 4, wymienił w takim razie jeden elektron i ten jeden elektron wpisujemy tam, gdzie chlor miał wyższy stopień utlenienia, w tym przypadku przed strzałką. Kolejny krok, który robię, liczę sobie ładunki całych zapisów chemicznych przed strzałką i za strzałką. A zatem przed strzałką anion jako całość jest na minus 1, elektron jako całość jest na minus 1, czyli przed strzałką jesteśmy na dwóch minusach. Za strzałką natomiast cały związek chemiczny tlenek jako całość ma ładunek 0, czyli jesteśmy na ładunku 0. A zatem co możemy zrobić, żeby zbilansować tą reakcję? Żeby z ładunku minus 2 wjechać do zera, możemy dodać 2H plusy. Albo za strzałką, żeby z ładunku 0 zjechać do minus 2, możemy dodać 2 OH minusy. I znowu pomóżmy sobie wyglądem reakcji, czy H plusy przed strzałką, czy OH minusy za strzałką. Jako że przed strzałką mamy H plusy w HClO3, to wybieram na początek sprawdzić wersję 2H plusy przed strzałką.
A zatem wpisujemy sobie wstępnie 2H plusy przed strzałką i następnie patrzymy, czy za strzałką musimy uzupełnić ilości wodorów czy tlenów. Jako że tleny mamy, ale wodorów nie mamy, to będzie oznaczało, że musimy uzupełnić za strzałką zapis H2O, bo tylko wodą uzupełniamy brakujące pierwiastki. Dwa wodory przed strzałką, dwa wodory za strzałką, trzy tleny przed strzałką, dwa tleny tu, jeden tu. Mamy również trzy tleny ze strzałką. Oznacza to, że reakcję drugą również uzgodniliśmy pod kątem ładunków i ilości pierwiastków, czyli znowu sama w sobie jest napisana na pewno dobrze. Co musimy zrobić w kolejnym kroku? Wyrównać elektrony. W pierwszej reakcji mamy dwa elektrony, w dolnej tylko jeden, więc dolną reakcję mnożymy razy 2. I teraz uważaj, zanim przejdziemy do wpisywania współczynników, proponuję, żebyśmy najpierw sprawdzili czy wodory, wody, ewentualne OH minusy przed strzałką i za strzałką są na pewno dobrze wpisane, tak jak ma wyglądać nasza reakcja wzorcowa. A zatem ja będę to robiła w okienkach. Będę tu wpisywała H plusy przed strzałką, za strzałką, OH minusy i wodę. A zatem w reakcji pierwszej wpadły nam jedna woda przed strzałką, jedna, i za strzałką wpadły nam dwa H plusy. Natomiast z drugiej reakcji przed strzałką wpadły dwa H plusy, ale pomnożone razy 2, czyli razem 4 H plusy, bo mnożnik razy 2 wpadł nam. I za strzałką jedna woda, ale pomnożona razy 2, czyli dwie wody. Jak teraz te elementy będą nam się skracać? Jedna woda z przedstrzałki odpadnie, zje jedną za strzałką, zostanie tylko jedna, czyli już wstępnie przed wodą możemy wpisać współczynnik 1. Tak jak już mówiłam w poprzednich nagraniach, to niekoniecznie oznacza, że to będzie ostatecznie dobra ilość, to jest tylko póki co podpowiedź do naszego rozwiązania. A co się stanie z H plusami? 2 H plusy wykreślą 2 z przedstrzałki, czyli zostały nam tylko 2 H plusy przed strzałką, więc wstępnie wpisuję 2. Ale z drugiej reakcji pomnożone razy 2 wpadły nam aż dwa takie aniony z chlorem. A zatem wstępnie przed strzałką 3 ClO3 minusy musimy mieć, więc wstępnie wpisuję trójkę. Wodę załatwiliśmy w okienku. Jon ClO4 minus nie był pomnożony przez żaden mnożnik, więc zostawiam go wstępnie w ilości 1. H plusy załatwiliśmy w okienku. Z drugiej reakcji ClO3 minus przed chwilą załatwiliśmy, bo w reakcji synproporcjonowania musimy sumować utleniacz i reduktor jednocześnie, czyli ten sam związek. Natomiast H plusy załatwiliśmy w okienku, ClO2 za strzałką ma być pomnożony razy 2, czyli ClO2 pomnożony razy 2, a ClO4 minus jest tutaj, jest w ilości 1. I wodę załatwiliśmy w okienku. A zatem, przechodząc jeszcze raz do współczynników, ostatecznie sprawdzamy, który ostatecznie współczynnik będzie dobrym rozwiązaniem.
Za strzałką mamy 2 chlorytu i 1 w HClO4, czyli jednak zostawiamy trójkę jako dobry współczynnik. W tym momencie wodorów przed strzałką mamy 3, a za strzałką 1 i 2 również daje nam 3. I sprawdźmy jeszcze tleny. Przed strzałką 3 razy 3 mamy razem 9 tlenów, za strzałką 2 razy 2 4, tutaj jeszcze 4 i na końcu jeszcze 1, 8, czyli razem 9. Jako że ilości pierwiastków nam się uzgodniły, oznacza to, że zapis bilansu, czyli to, co mamy tutaj na zielono, jest dobrze zrobiony i reakcja również została dobrze dobrana, ponieważ współczynniki wyrównały nam ilości pierwiastków przed strzałką i za strzałką.